Witajcie serdecznie w trzecim odcinku Let's Play Shakes and Fidget. Postanowiłem, że teraz nagram odcinek z serwera 22. Tak jest, tutaj mam nick Gethem. I gildia to oczywiście PORiTH, tutaj jest ładnie 118 trenera. No bo dużo lochy dają, bo mamy 13 aż wykonane. 94 skarbca procent i twierdza 36. No cóż, tutaj pustka. Chyba dwóch tylko tutaj Zozolek i Milo PL1 gra. Tak. No a reszta to nie wiem, nie grają chyba. Bo nawet jak popatrzymy na czat, to tutaj jest rozmowa z Zozolek i Milo PL1. No cóż, mogę wam tutaj pokazać, nie wiem. O, lochy mogę wam tutaj pokazać. Tutaj mam oczywiście tą wieżę. Mało mam ich ustrojonych, czy nie wiem, jakoś tak. I po prostu przegram z jakimś pierniczkiem, który bardzo smacznie wygląda. Ale tutaj myślę, że spróbuję i się przekonam, bo dawno nie atakowałem. A, dobrze. Oczywiście nie miałem szans. No cóż, trzeba potrenować i myślę, że będzie lepiej. Coraz będzie lepiej. Tak jest. Arena jeszcze jest niedostępna. No cóż, mam 146 level. Więc to jest dobrze nawet. Nawet. Dawno tutaj nie grałem, teraz postanowiłem, w ogóle nie znałem hasła na to i musiałem przez pocztę przypominać. Ale myślę, że teraz już nie będzie takiej sytuacji. Tutaj topka to Neon X, Neon, jakoś tak. Doczek, pamiętam go. I jeszcze tutaj był jeden God of War, on był na topce zawsze w pierwszej. No cóż, teraz karczma nam się już wykonało zadanie. Wielka stopa i grzybek, ponieważ to było pierwsze zadanie w tym dniu. WC, tutaj mam aurę 8 i po prostu jeszcze dużo rzeczy muszę wsypać, nie wiem, wsypać tutaj do tego kibelka naszego ładnego, żeby coś nam wyleciało, jakiś epik albo coś. To tak. To myślę, że jakieś kupię coś takiego, nie wiem. Nie stać mnie, nie stać, nie stać. Nie stać.
Kurczaczki, kurczaczki. Dobrze, to teraz nie wsypię po prostu tego tutaj, bo nie mam tyle budżetu. Ale myślę, że wiecie, jak to działa. Tak to. Zaatakujemy sobie tu arenę, majster Skarpeta, jakiś szczęśliwik, który będzie z nami walczył. Przegra, tak jest, przegrał. Dużo złota miał. Ponieważ na tym levelu tak zawsze jest. O, i jak widzicie, teraz jest dostępny Zozoleg. Tak, nasz lider kochany, który był zawsze liderem. Zawsze. Tak. I to by było na tyle. Myślę, że będzie jeszcze odcinek z tego serwera, ponieważ serwer 26 źle rozpocząłem i po prostu chyba nie będę tam nagrywał. Albo poczekam na 27 serwer. Będę od początku grał i będę się trzymał tam pierwsze, nie wiem, tysięczna albo coś, jakoś tak. I albo tutaj będę kontynuował i nie wiem, będziemy rozbudować gildię albo coś. Nie wiem. Jeszcze nie planuję, ale myślę, że coś na pewno zrobimy. Więc to by było na tyle. Lajkujcie, komentujcie i suby dajecie. Do usłyszenia.